Witamy bardzo serdecznie.
Witamy. No przypomnij tą datę, która dzisiaj jest, bo to tak, żeby wszyscy...
17 luty
Nagrywamy filmy 17 lutego 2000.
2024, bo jak potomni znajdą, to za 1000 lat to nie będą wiedzieli.
Tak, no 2000 lat właśnie, to nie będą wiedzieli. I tutaj od razu przypominamy Wam, że ci z Państwa, którzy zechcą kupić nasze koszulki, pod spodem jest link do naszych koszulek, a jeszcze jak tam niżej sobie wejdziecie na więcej, to będzie link do Postaw nam kawkę, taka też jest strona. Zachęcamy, zapraszamy. Tak żeśmy postanowili, że dziękujemy oczywiście tak za kawki, no i też szanujemy tych, którzy te koszulki sobie kupują, chociaż oni mają tutaj fana takiego po prostu, bo do tego, że w takiej koszulce sobie chodzić, to naprawdę będą coraz bardziej popularne.
Dziękujemy oczywiście za te kawki wszystkie, które dostaliśmy.
Nawet, no nie wiem, no zresztą
Wszystko, co niszowe i kraftowe, jest ciekawe.
no właśnie, to jest ciekawe. Dzisiaj chcielibyśmy, no nie wiem, ten film obok tego, że będziemy rozmawiali o naszym wojsku z początku.
Znaczy ja myślę, że tak, trzeba zacząć od tego, że tu Państwo widzą przepiękne zdjęcie pokazujące mszę polową. Nie będziemy wnikać jakby w szczegóły, natomiast no, jest to było naturalną sprawą. Nawet podpowiem, ponieważ no tutaj mam takie jakieś dziwne ostatnio czasy, że nie zawsze ten Kościół jest odpowiednio traktowany, to przypomnę Państwu, że mimo, że PRL był okrutny, a w czasach stalinizmu było jeszcze gorzej, to mimo wszystko ta władza komunistyczna zezwoliła na to, żeby przy jednostkach wojskowych byli kapelanowie. Oczywiście ich rola była bardzo niewielka, ale mimo wszystko zezwolili. Więc tutaj w przypadku szczególnie tego okresu międzywojennego oczywiście ten element wiary i obrony Rzeczypospolitej, obrony Polski, walki o Polskę jest ze sobą zawsze powiązany. Zresztą tutaj myślę, że zawsze powtarzam tą słynną dewizę drugiej RP, która dla mnie osobiście jest bardzo fantastyczną rzeczą, która na pewno wieloma, wieloma takimi chociażby oficerami, jak wspominany tam dwa filmy wcześniej przez Macieja, chociażby kapitan Raginis, musiał się kierować, czyli Bóg, honor, ojczyzna.
No oczywiście Bóg, honor, ojczyzna, ale tutaj jeszcze sprawa jest dosyć prosta, tu nie ma co mocno owijać bawełnę. Jeżeli ktoś szedł na śmierć, a żołnierz w tych czasach akurat, jeżeli chodzi o pierwszą wojnę światową, no później drugą wojnę światową, no oni tam akurat z tego zdjęcia nie wiedzieli, że będzie druga wojna światowa. Natomiast jeżeli szedł na śmierć, no to on musiał w określonych okolicznościach funkcjonować i wiara pomagała mu, jakby to powiedzieć, w jakimś takim zachowaniu ducha po prostu, no, w sensie
Nawet jakiejś tam ludzkości, godności i tak dalej, prawda?
godności, tak, także tu no, po prostu każdy może tam sobie myśleć po swojemu, natomiast tutaj widać, że Należy podkreślać, że w wielu przypadkach, jakby to ująć, no, tak jak mówisz, ten kapelan, ta osoba duchowna była wsparciem dla żołnierzy, którzy no, po prostu ryzykowali swoim życiem.
I tutaj też wiadomo, z racji tego, że Maciej zawsze podkreśla, co jest zgodne z rzeczywistością, że jednak ten przeciętny żołnierz to był w 90%, może później to się trochę zmieniło, ale w pierwszym okresie II Rzeczypospolitej to w 90% pochodził z małych wsi polskich, a wiadomo, jak ważnym elementem dla polskiej wsi zawsze była wiara, religia. To była taka naturalna rzecz, prawda?
I chciałbym tutaj przy tej okazji podkreślić, że ten odcinek akurat naszego dzisiejszego spotkania chcielibyśmy dedykować wszystkim rolnikom, którzy w jakiś sposób dzisiaj starają się zadbać o swoje, nie wiem, tam, o swój majątek, o swoje rodziny, ponieważ, ale i o nas też trochę, ponieważ już na ten moment do Kościuszki wracać nie będziemy, ale jednak w tym konkretnym przypadku mówimy o okresie których lat?
Ale i o nas też trochę.
Który to 18, 17?
18.
18, czyli jakby, ale to jeszcze przed uzyskaniem przez Polskę niepodległości, bo to były wcześniejsze miesiące po prostu, czyli no ludzie, niektórzy jechali do Ameryki, do Stanów, nie, to Ameryka czy Stany Zjednoczone się nazywa, ponieważ no była bieda tutaj w Europie, to nie, więc do Brazylii, czyli Polacy rozjechali się po całym świecie, ale byli to Polacy, którzy przede wszystkim rekrutowali się z jakichś miejscowości wiejskich, no, z jakichś rodzin rolniczych po prostu.
Mhm. Oczywiście. Do Brazylii przecież.
No i tak to wyglądało. A później z tej Ameryki jednak stać ich było na to, żeby wrócić. No i w tym wypadku gdzie?
Do Polski.
Do Polski, ale wcześniej do Francji.
Ale w tym przypadku do Francji oczywiście. Tak, bo tutaj mamy oczywiście żołnierzy generała Hallera. Najprawdopodobniej zdjęcie właśnie związane jeszcze z tym pobytem w Francji i wojsk Hallera.
Do Francji, tak, tak.
Natomiast one oczywiście potem zostaną przerzucone. No i w pewnym sensie to, co zawsze powtarzamy, i tutaj dzięki Bogu taki jest najczęściej głos historyków, ta formacja w dużej mierze przyczyniła się do naszego zwycięstwa z bolszewikami.
Czyli żeby uszczegółowić, formacja, która nazywała się przez jednych nazywała się Błękitna Armia, przez drugich Armia Generała Hallera. No, ona była formowana we Francji i tutaj zaraz jeszcze, jeżeli Mariusz znajdziesz kilka informacji, to naszym widzom podpowiemy cokolwiek, co byłoby związane z formowaniem armii generała Hallera we Francji, bo tam czasami się przewija, że są francuscy żołnierze, prawda, i tak dalej, no bo to jest normalne, także
No to normalne.
Chcielibyśmy tutaj podkreślić po prostu, że ci żołnierze, no, ci ludzie, którzy, no bo to przecież najpierw byli jacyś tam cywilni ludzie, jednak no, poświęcili swoje jakieś takie ewentualne spokojne życie po to, żeby no, pojechać do kraju, który umożliwił nam to. Francuzi, tak między nami mówiąc, tu już nie będziemy tego rozwijać, ale mieli w tym swoje interesy, żeby takie wojsko powstało, prawda? Także to nie jest tak, że Francuzi to super dobrodzieje, a Polacy to z Francuzami jacyś bracia, chociaż najlepiej się chyba z Francją nam tutaj, jeżeli chodzi o Francję, współpracowało w tym okresie czasu.
No w tym okresie na pewno. To nie ulega wątpliwości. Zresztą samo sformułowanie armii, które miało miejsce w czerwcu 1917 roku, zostało to wszystko uzgodnione z władzami francuskimi, zresztą chyba dekretem prezydenta w ogóle. Natomiast tutaj, no tutaj trzeba zawsze powtórzyć i to myślę, że będzie miód dla Macieja szczególnie, że tutaj jednak tym najważniejszym elementem, który przyczynił się do utworzenia Armii Polskiej we Francji, był Roman Dmowski.
No, Roman Dmowski, oczywiście Komitet Narodowy Polski.
Mhm.
Dlaczego Mariusz tak tutaj podkreśla Romana Dmowskiego? Dlatego, że w tym roku chcielibyśmy, jeżeli nam się uda w jakikolwiek sposób, no jednak uszanować to, że Roman Dmowski, to jest, która w tym roku jest rocznica, ty pamiętasz?
160 chyba.
160. urodzin?
Tak.
160. rocznica urodzin Romana Dmowskiego, który to Roman Dmowski w jakiś taki dosyć, no, ja to ujmuję, taki no, bardzo pragmatyczny sposób doprowadził do tego, że wielu Polaków no, uwierzyło w swoją ojczyznę i stało się, jakby to ująć, no, obywatelami naszego kraju. A w międzyczasie, kiedy Polska była pod zaborami, to dosyć, oczywiście nie ujmując nic, żeby to było jasne, bo zawsze te dwie postacie w jakiś sposób, mimo iż były nieco inne, jeżeli chodzi o jakieś ich polityczne funkcjonowanie, ale były takie same, jeżeli chodzi o to, że chciały tego, żeby Polska była niepodległa, czyli Roman Dmowski i marszałek Piłsudski. Marszałek Piłsudski wojskowo wiadomo, a Roman Dmowski poniekąd wojskowo, bo generał Haller przecież, no, jakby to powiedzieć, w jakiś sposób był blisko związany akurat z Komitetem Narodowym Polskim, tak można by było to powiedzieć.
Mhm.
Tam zresztą szczegóły, jeżeli chodzi o Komitet Narodowy Polski, możecie sobie Państwo też, jak to zwykle czasami odnosimy się w internecie, zobaczyć bardzo dużo i różnych filmów takich.
Ale my też trochę już mówiliśmy.
Ale my też już trochę, no przecież myśmy mówili, bo tam jeszcze żeśmy wyeksponowali, ale to warto jest zawsze przypominać tą sytuację, że Brytyjczycy Nie zgodzili się na to, żeby wojsko, które później z Francji szło na front, no, płynęło statkiem, prawda?
Mhm. Mhm.
Także słuchajcie, to tam tak trzeba to wszystko pamiętać, naszym zdaniem oczywiście. No ale ja ci przerwałem, Mariusz, bo ty oczywiście jak zwykle konkretnie po historycznemu, a ja troszeczkę tak z takimi dygresjami.
Nie, spokojnie. Także zaczęła się ta formacja tworzyć. Myślę, że największy wpływ mimo wszystko na funkcjonowanie i na powiększenie armii miało zakończenie działań w listopadzie 1918 roku, kiedy to tam chyba jak źródła podają około 25 tysięcy polskich jeńców z armii austro-węgierskiej trafiło bezpośrednio do armii generała Hallera. I w 1919 roku oczywiście to nie była na razie armia generała Hallera, bo tak jak Maciej mówił, tutaj w początkowym tom okresie na czele tejże formacji stali oczywiście dowódcy francuscy. Najczęściej byli to też, myślę, że to też jest warte podkreślenia, że to nie był jakiś tam kapitan czy porucznik, tylko to byli generałowie, więc chyba też jakoś tak poważnie przynajmniej Francuzi do tego podchodzili.
<coughs> Przepraszam, zresztą o jednym z tych generałów chyba myśmy rozmawiali, tam jest taki nasz film, który to generał do pewnego okresu czasu był naprawdę generałem, którego z szacunkiem żeśmy, jakby to powiedzieć, tutaj określali, a w czasie chyba wojny II światowej no troszeczkę gościowi jakoś się pozmieniało.
Mhm. Mhm.
Ale to już tak mówię na marginesie, żeby też pokazać, że ludzie w różnych okresach swojego życia, w różnych okresach historycznych też różnie się zachowywali. Ty pamiętasz, jak ten generał się nazywał? Czy to marszałek może?
Nie,
To jaki tam on był się nazywał?
nie wiem, czy nie ma sens chyba, ale nie dam głowy obciąć.
Ale tam słuchajcie, jest ten filmik gdzieś tam z tyłu.
Mhm.
Ja tu nie chcę Mariusza też zaskakiwać, żeby w którymś momencie on wszystko pamiętał, no bo przecież wiadomo, że historycy też korzystają ze źródeł, czyli jeżeli ktoś kogoś o coś pyta, no to ten historyk musi najpierw dojść do źródeł. Mariusz korzysta z wielu źródeł, więc ma takie wypośrodkowane jakieś takie oceny po prostu, bo jak to zwykle bywa, jedno źródło podaje taką, załóżmy, może nie tyle fakt, co interpretację danego faktu, a my po swojemu oczywiście dzisiaj na naszym dzisiejszym filmie interpretujemy to, co się działo w taki sposób, żeby podkreślić, że rolnicy, że wieś, że mieszkańcy wsi w każdym momencie, to można było się cofnąć tam do Mieszka I, ale na razie nie będziemy się cofać, byli ze swoim krajem, akurat w tym momencie byli z Polską i wspierali tą Polskę, żeby ona jakoś bezpiecznie funkcjonowała.
Tak, tak, oczywiście. Interpretacja, tak. Mhm.
Chociaż łatwo nie jest.
No i tutaj oczywiście jeszcze nawiązując, to największe oczywiście liczyły formacje piechoty, były też oczywiście formacje kawalerii, był też pułk czołgów, natomiast tak trochę a propos tego, co mówiliśmy, to Armia Hallera posiadała także w swoim jakby zasobach, z tego co pamiętam, 6 chyba, czy 7 pułków lotniczych, eskadr lotniczy, bo pan doktor Niestrawski już by mnie tutaj nakrzyczał na mnie mocno. I to przede wszystkim właśnie były te formacje, które potem, jako to, co gdzieś tam Państwo będą też oglądać w tych naszych filmikach o pilotach, będzie właśnie jeden z filmów poświęcony właśnie pilotom Armii Hallera, którzy służyli w naszym kraju. Oni przede wszystkim latali na tych Bregotach francuskich, tak, Spadach chyba i Salmalson, chyba tak jeszcze ten samolot się nazywał, tak mi się wydaje. Do tego oczywiście bardzo ważnym elementem było to, że później duża część, może nie duża, ale jakaś tam część tych maszyn została przetransportowana do państwa polskiego, ale o tym już pan doktor między innymi też opowiadał.
Tak, i będzie. I tutaj chcemy zachęcić Państwa, jeżeli nie oglądaliście tego filmu, nie wiem, czy on będzie wcześniej, czy on będzie później, no to trzeba byłoby to w jakiś sposób sobie odnaleźć tutaj na tym naszym kanale. Tam on będzie zatytułowany chyba Lotnicy generała Hallera, więc łatwo będzie to w jakiś sposób odnaleźć.
Hallera
I tam doktor Niestrawski, z którym to rozmawiamy jako osobą, która ma dużą wiedzę, bardzo dużą wiedzę na temat lotnictwa dwudziestolecia międzywojennego, rozpoznał kilka osób i na temat tych osób parę słów chcieliśmy Państwu przekazać, no po to, żeby ta pamięć o nich w jakiś sposób cały czas, co ja z tym w jakiś sposób, żeby ta <laughs> pamięć o nich, przepraszam za to ja w jakiś sposób, żeby ta pamięć o nich trwała.
bardzo dużo.
O, tak można by.
I tak będziemy mieli fajne właśnie połączenie i tej kwestii tutaj, jak widać, wojsk lądowych i w tym przypadku oczywiście polskiego lotnictwa związanych z generałem Hallerem.
I wszyscy ci żołnierze pędzili to tu, to tam, to do Francji, to gdziekolwiek indziej, a nawet i na terenie Związku Radzieckiego, o której być może kiedyś pomówimy, jeżeli chodzi o II wojnę światową, zaciągali się do wojska, myśląc cały czas o tym, żeby ich ojczyzna była wolna i niepodległa. I nie można tego zapominać w żadnym, to jest nasze zdanie oczywiście, każdy może mieć swoje, w żadnym wypadku i warto jest wspominać i szanować tych ludzi.
Tak.
Co? Te kciuki?
Dziękujemy oczywiście za wszelkie lajki, za komentarze, informacje, za to, że Państwo oglądacie, subskrybujecie.
Tak kciuki.
Już dzisiaj to jest lepiej. A propos subskrypcji.
No to dziękujemy, dziękujemy. A jeszcze, żeby było jasne, bo powiedziałeś te lajki, no bo to tak zawsze wychodzi w ten sposób, że ja Miejcie świadomość taką, że my oczywiście się cieszymy, ale te lajki traktujemy jako lajki dla
Tych ludzi, nie dla nas, oczywiście.
tych ludzi, bo tam my mamy, jeszcze zrobimy sobie jakąś może inną stronę, jeżeli chodzi o jakąś historyczną stronę na przykład, bo tu cały czas kombinujemy hełm, historia hełma, żeby to było oddzielne, jakby to powiedzieć, żeby tu z tym hełmem nie wskakiwać w te nasze wojskowe filmy po prostu. No i wtedy tam już będą lajki dla naszej pracy. No oczywiście pracy jeszcze dodatkowo też i reżysera, który to nasz reżyser wspiera.
Tak. Tak.
My jesteśmy...
Za co mu jesteśmy bardzo wdzięczni i tak.
Tak, szanujemy go, no i cieszymy się, że przecież to jest nasz uczeń, który już, matko jedyna, to było kiedy, nie, taki mały był, chodził sobie, a teraz już jest, no, bo my nauczyciel, ja tu już emeryt po prostu jestem, Mariusz jeszcze musi troszeczkę nie być emerytem, ale to nie ma znaczenia po prostu w tym konkretnym przypadku.
Taki mały chodzi, taki duży człowiek.
Jeszcze raz pozdrawiamy.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy na następny film. Do widzenia.
Wszystkiego dobrego życzymy.